Ahoj! Witam Was, kochani, ponownie w ten piękny, cudowny dzień, w tą środę piękną. Dla mnie to jest naprawdę dzień szczęśliwy, bo, kochani, czekałem na paczuszkę i bałem się, że nie dojdzie do, do świąt, a jednak prezent przyszedł świąteczny dla mnie już, także mordka mi się zaciesza, że tak powiem, może zdejmę okularki moje piękne, żeby Was lepiej widzieć. O, powiem tak, no jestem zadowolony, jestem zadowolony, bo kurier się wywiązał z obowiązków swoich, firma też, także wszystko jest elegancko, w porę, w porę doszło, dlatego dzisiaj chciałbym się, kochani, z Wami tutaj podzielić tą, tą moją przesyłką, troszeczkę porozmawiać o zdrowiu i nie tylko o zdrowiu, ale przede wszystkim chciałem Wam pokazać, czym ja się ostatnio, o, czym ja się ostatnio wspieram, żeby wrócić do, do pełni sił, bo swego czasu byłem niestety w szpitalu i tak to, kochani, wygląda. Zawsze jest faktura, jak jej wspominałem, zawsze jest faktura papierowa. Zawsze jest, kochani, bezpieczne opakowanie w formie papierowej. Zawsze można to do, dobrze zutylizować. Już firma naprawdę stawia na ekologię, nie tylko na ekologię i zdrowie naszego, naszego organizmu, ale również na ekologię środowiska. Dlatego zawsze jest bezpiecznie zapakowane w sposób etyczny i, i bezpieczny. I co my tu, kochani, mamy? A więc co? Mamy witaminki C, kochani. Dwie witaminki C. Jedna będzie dla mnie, a druga będzie dla mojego najlepszego przyjaciela. Człowiek jest wiekowy, już ma ponad dziewięćdziesiąt lat, dlatego powiedziałem, że ta witaminka C, naturalna, pozyskiwana z aceroli, dobrze mu zrobi. I te witaminki, kochani, za przysłowiową złotóweczkę, bo takie daje możliwości firma. Nie wiem, gdzie wam da firma takie możliwości, ale <laughs> ja takie możliwości, kochani, mam. Czyli te produkty za złotóweczkę, czyli witaminkę C. No i kochani, mój ulubiony koktajl. Koktajl białkowy. Ja wspieram się już od ponad dziesięciu lat, kochani, yy, no nietypowym odżywianiem, bo żyję na koktajlach. Dla mnie zdrowe śniadanko to jest w formie koktajlu, czyli warzywka, owoce, pewne dodatki i oczywiście dobrej jakości białeczko, mała ilość cukru, smak czekoladowy, można sobie smaki modyfikować. Ja sobie akurat tym razem za, zadziałałem smak czekoladowy, siła i moc, a więc tą moc <laughs> trzeba budować, kochani. Co my tu jeszcze mamy?
Mamy tutaj jeszcze, kochani, pasty do zębów. Jedna pasta wędruje dla mojej koleżanki dobrej, której się ta pasta spodobała. Niech sobie ząbki wybiela. Niech dba o swoje zdrowie i nie tylko zdrowie zębów, ale też zdrowie dziąseł, bo ta pasta, kochani, też wspiera paradontozę. To jest na bazie olejków eterycznych. A druga pasta wędruje dla Radzia, dla Radosława Kijka. Ona będzie mnie wspierała, kochani. Pasta wybielająca, tu nie ma środków ściernych. Ona przywraca naturalny koloryt, kochani, z naszych zębów. Wybielająca, bez środków ściernych, bez fluoru. A wiecie, kochani, o tym, że fluor szkodzi, że wypala nasze, nasze komórki mózgowe, a nam swego czasu robili fluoryzację. Także są części świata, gdzie fluor jest potrzebny. U nas w Europie, w, w, a tym bardziej w Polsce, no ta, ta pasta się sprawdza, bo tego fluoru naprawdę nie potrzebujemy w takich ilościach, jak nam kiedyś dozowali w szkołach. Także to było niepo, nieporozumienie. Ja wspieram się dobrej jakości pastą do zębów. Mam zapewnione, yy, że tak powiem, świeżość w ustach, yy, biel, naturalną biel, no i oczywiście co? I zapobiega parodontozie. Bardzo dobrej jakości pasta, kochani. No i oczywiście zestaw witamin wspierających. Ja swego czasu poznałem dobrą, dobrą kobietę, dobrą dla mnie już teraz koleżankę na turnusie rehabilitacyjnym. I teraz w trakcie rozmów wyszło, że kobieta potrzebuje wsparcia i tak dalej. Ja powiedziałem, słuchaj, mamy fajne witaminki, one cię fajnie wesprą. Jeśli potrzebujesz, ja tobie zamówię, może dostaniesz prezent przed świętami. No i oczywiście prezent doszedł, z czego moja mordka się ucieszyła bardzo. A myślę, że jej koleżanka, której zrobię tą, tą paczuszkę, wyślę i będzie z tego bardzo, bardzo zadowolona. Nie robię tego, robię to w wyjątk- wyjątkowych sytuacjach. Jestem dobrym człowiekiem, dlatego robię wyjątki. Poprosiła mnie, ja jej zaproponowałem coś, co pomoże jej wrócić do dobrego samopoczucia. Wrócą siły, siły witalne i nie tylko siły witalne. Myślę, że jej stan zdrowia też się poprawi. Dlatego, kochani, takie rzeczy też tutaj mam. I do tego jest, kochani, probiotyk. Kiedyś probiotyk był łącznie w opakowaniu, a teraz ze względu na to, że w tym naszym klimacie w Polsce te lata są chłodne, ale bywają też upały. Dlatego firma wyselekcjonowała probiotyk, który można trzymać, kochani, gdzie? Można go trzymać w lodóweczce, bo to są bardzo czułe rzeczy, dlatego nie powinno się trzymać w wysokich temperaturach, bo wiadomo, że probiotyki ulegają, że tak powiem, no, uszkodzeniu w wysokich temperaturach. A więc probiotyk. O, już mi nogi ścierpły. Muszę się troszeczkę zmienić pozycję. Jak wiecie, ja już jestem po poważnych operacjach, dlatego wspieram moje stawy, a że <laughs> chodzę szybciutko, prowadzę aktywny styl życia, dlatego postanowiłem sobie zamówić preparat na wzmocnienie, na regenerację stawów, chrząstek stawowych i tak dalej.
Ja swego czasu, kochani, kupowałem trzy produkty w aptece zielar-, w zielarskim sklepie. Związki siarki, M S M, siarczan glukozaminy, siarczan chondroityny. A tutaj mam te wszystkie trzy związki w jednej kapsułce i jest jeszcze wiele, wiele innych ziołowych, pre-, pre-, że tak powiem, składników, które wspomagają nasze stawy, odbudowują chrząstkę stawową i powodują to, że my się czujemy lepiej. Nawet w okresach przeziębienia, kochani, jak nas bolą stawy, wa-, m-, mięśnie jakoś tam szczykają i, i bolą, warto taki produkt sobie zażyć i jesteśmy naprawdę załatwieni i, i zabezpieczeni i możemy powiedzieć, że takie przeziębienie nas nie będzie tykało, a jak będzie <laughs> tykało, to szybko, szybko nam przejdzie. Do tego, żeby wzmacniać stawy, kochani, zadziałałem sobie witaminkę K dwa D trzy. Rzadko ją biorę, bo tyle się mówi o tej witaminie D trzy, witaminie K dwa D trzy. Yy, Nie wiem, ile jest mitów, ile jest prawdy, bo są różni znachorzy, różni lekarze, różni propagatorzy witamin i tak dalej. Ja akurat sobie w tym miesiącu zamówiłem, zrobiłem sobie prezent typowo na święta, na gwiazdkę, dlatego się cieszę, bo paczuszka do mnie <laughs> dotarła przed świętami, dlatego naprawdę jestem mega, mega, kochani, zadowolony. Drugi probiotyk to jest dla mnie, bo jeden był w zestawie, jeden był w zestawie, a drugi probiotyk, kochani, ja sobie sam dla siebie zamówiłem, bo jestem już po, jakiś czas temu minęło to, ale jestem po antybiotykoterapii. No, byłem w szpitalu, faszerowali mnie, mnie pewnymi, że tak powiem, antybiotykami i wiadomo, a kochani, antybiotyki to wybijają wszystko, co, co złe, ale przy okazji wybijają wszystko, co i dobre, czyli ta mikrobiota jelitowa, no niestety, ale uległa pogorszeniu. Dlatego ja sobie zamówiłem już kolejny raz yy, probiotyki i wiem, że tym mogę wspierać swój organizm, swoje zdrowie, kochani. No takie rzeczy się dzieją. Lekarz wam tego nie powie. Jak w szpitalu za, zaproponowałem jakiś lek osłonowy, to nie, nie trzeba, to nie, nie, nie szkodzi. No, no jednak szkodzi, dlatego ja wiem, że warto wspierać się dobrej jakości produktami. Następny produkt, kochani, żeby wzmacniać stawy, trzeba to robić kompleksowo. Nie można sobie kupić jakąś tam tabletkę gdzieś i, i będzie się działo. Trzeba to zawsze działać, kochani, kompleksowo, łącznie z zdrowym odżywianiem. Czyli tu jest regeneracja stawów, tu jest witamina K dwa D trzy, ale żeby to kompleksowo zadziałało, to jeszcze mam tutaj wapno, kochani, dobrej jakości wapno, które wspiera też nasz układ kostny. Swego czasu się mówiło, że pij mleko, będziesz, <laughs> będziesz miał silne, mocne kości. Ile w tym prawdy jest, to pani profesor Cichosz wam powie, jeśli ją lubicie, jeśli ją słuchacie. Ja wiem, kochani, że w tych czasach mleko Nie ma żadnych wartości odżywczych, bo krowy, no niestety, jeśli to mleko mamy, to to mleko jest tak wywirowane, te wszystkie dobre składniki idą na jogurt, na różne przetwory, sery i tak dalej, że w tym mleku, które my kupujemy teraz, jest więcej wody, zabielonej wody, jak tych dobrych wartości składników odżywczych, które rzekomo mają nas, kochani, odżywiać. Także ja już od trzech lat, tak jak mateczka mi odeszła już od trzech lat, no może więcej, może od czterech lat nie spożywam mleka, unikam, że tak powiem, wyrobów mlecznych, nabiału. Wiem, że tutaj no, nie ma w tych czasach. Jeśli ktoś ma dobry dostęp do dobrego źródła mleka, to niech sobie to pije. Ja wiem, że mleko nam jako, na, jako gatunkowi ludzkiemu nie służy, tylko ludzkie mleko od matki jest, jest, jest dla nas, że tak powiem, dobrym, wartościowym produktem. A każde inne mleko jest dla cielaków i dla innych zwierząt, które matka wychowuje i tak dalej. Dla nas to mleko, no niestety, nie jest do końca sprzyjające. Ja o tym wiem, a jeśli ktoś ma inną teorię, no niech słucha innych doradców. Ja już dziesięć lat żyję inaczej i mogę powiedzieć Wam, kochani, z mojego doświadczenia, z mojego poletka, a eksperymentuję na swoim zdrowiu i, i, i testuję wszystkich, wszystkie nowości, które, że tak powiem, dowiaduję się na sobie, bo nie chcę tutaj Wam tutaj ściemniać i wiem, że mi to sprzyja, mi to służy. Ładna cera, nie ma żadnych tam trądzików i tak dalej. A jeśli macie tego typu problemy, odstawcie nabiał, odstawcie mleko na miesiąc czasu i się przekonacie sami osobiście. Dlatego tutaj yy, wapno, ale w innej postaci. Pozyskiwane z roślin, odpowiedniej technologii, żeby to się nam elegancko wchłaniało, kochani, bo jak wiecie, suplementacja, nie chcę mówić o suplementacji, bo, bo są przeciwnicy, są zwolennicy. Ja Wam powiem tak, żeby suplementacja się wchłaniała, to musimy zadbać o dobrą mikrobiotę jelitową. To jest podstawa, musimy oczyścić nasz organizm i wtedy witaminy będą się wchłaniały. Ale żeby się wchłaniały, one muszą być pozyskiwane w sposób naturalny i w odpowiednich, że tak powiem, proporcjach. Nie można sobie przyjąć tutaj witaminkę C, tutaj z jakiejś innej firmy coś tam, bo to musi być, to musi być synergia, to musi być tak jak nasz organizm. Trzeba traktować witaminy kompleksowo i wtedy jedna z drugą się odpowiednio łączą i nas wspierają nasz organizm. Dlatego tutaj, kochani, w tym produkcie wszystkie witaminy, mikroelementy są tak połączone, że to jest prawdziwa bomba. Prawdziwa bomba. Tylko kwestia, czy ktoś w tą bombę uwierzy, <laughs> czy ktoś to będzie stosował, czy ktoś woli iść do lekarza i jakiś tam cud tabletki znaleźć. Kochani, nie ma cud tabletki. Uwierzcie mi, że nie ma cud tabletki. Nie ma cud tabletki na odchudzanie, nie ma cud tabletki na, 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 na grypę, na przeziębienie, na cokolwiek. Są produkty, które nas wspierają, ale ja wybrałem naturalne produkty. Myślę, że one są bardziej, mniej szkodliwe, a robią więcej pożytku dla naszego zdrowia. Jak do tego dołączymy, kochani, dobre odżywianie w formie Warzyw dobrych, owoców dobrych. Jak to wszystko połączymy razem, to będzie naprawdę magia. Ale tutaj mam, kochani, jeszcze coś. Jeszcze jest ostatnia niespodzianka. Już na koniec. Dwa takie fajne krążki. Małe, bo małe, ale zadziałałem je, bo one były w dobrej cenie, w promocyjnej. Promocja była przedświąteczna, dlatego ja sobie, kochani, pozwoliłem te dwa krążki zamówić. Jeden będzie dla mojego wiekowego dziadka, przyjaciela, a drugi będzie dla mnie. To jest, kochani, takie coś z takim czymś, że zabezpiecza nas w podróży. Jeśli mamy jakieś problemy, jak się skaleczymy, jakieś, co, jakieś obtarcia na skórka i tak dalej, ten malutki preparat czyni cuda, kochani. Jeśli ktoś wierzy, to niech mi wierzy. Jeśli ktoś ma problemy z, z, z żylakami odbytu, czy jakieś inne sprawy, naprawdę ten produkt robi zaje fajną robotę, kochani. Tylko trzeba go po prostu się do niego przekonać, spróbować i zobaczyć, czy Radosław Kijek mówi wam prawdę, czy kłamie. Polecam, bardzo polecam. Ja go będę miał pierwszy raz. Zobaczymy, jak, jak katar macie, na przykład macie katar, macie śluzówki nosa podrażnione, nos cały czerwony. Ten preparat robi naprawdę, kochani, dobrą robotę. Ukąsi was jakiś tam kleszcz, jakieś tam coś, posmarować się, rumień znika. Komar, cokolwiek, kochani, to warto mieć w takich torebkach. No my faceci nie nosimy torebek, <laughs> ale kobiety noszą torebki. Często mają tyle tych cudownych rzeczy dla siebie, a warto mieć takie małe co nieco, które w, właśnie w takich nagłych przypadkach wam zrobi dużo ulgi, dużo dobrego. To by było wszystko. Tylko tyle, kochani, albo aż tyle. Ja jestem naprawdę mega, mega zadowolony, że ta paczuszka doszła jeszcze przed świętami. Jestem wdzięczny firmie, jestem wdzięczny przede wszystkim kurierowi, że się wywiązał, bo wiecie, w tym, w tym okresie przedświątecznym te paczuszki dochodzą różnie, często z dużym opóźnieniem, a ja jestem wdzięczny, że dostałem no tak mega prezenty, ale naprawdę jestem zadowolony. No czekałem na, na mój koktajl, bo mówię, już mi się pusto robi, na, widać denko, a tutaj w porę przyszedł koktajl, także będę mógł się wspierać dobrym śniadankiem, kochani. Dzisiaj jest kulinarna środa, nie będę nic pokazywał, no bo troszeczkę nie chcę, po prostu już, już jest, że tak powiem, jeśli chcecie więcej informacji ode mnie na temat żywienia, na temat y, dobrej suplementacji, czy, czy stylu życia, jaki ja tutaj, że tak powiem, propaguję, to zapraszam do kontaktu prywatnego. Znajdziecie mnie na, w mediach społecznościowych. Ja nie gryzę, naprawdę, nie bójcie się telefonu do mnie wykonywać, bo są osoby, które się boją, bo, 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 bo coś tam. No, no naprawdę, nie bójcie się. <laughs> Nie bójcie się. Ja teraz się z tego śmieję, chyba tam widzę, tutaj jest Ania. Ania też swego czasu się bała do mnie zadzwonić, ale Aniu, nie bój się, nie bój się, naprawdę możemy szczerze porozmawiać i myślę, że coś dla Ciebie też znajdziemy fajnego i myślę, że też możesz tutaj się fajnie, że tak powiem, realizować i tak dalej. Ale tutaj, i kochani, pamiętajcie, jeśli zdrowy styl życia, to koniecznie musi być ciepła woda z rana. Ja z tą buteleczką, kochani, się już nie rozstaję. O, proszę bardzo, para idzie.
Ale gorąca. Chyba trochę przesadziłem. <laughs> Muszę trochę, trochę dolać zimnej wody. Także kochani, zaczynajcie dzień od ciepłej wody. To jest podstawa. Minimum szklaneczka, najlepiej pół litra wody. O tej soli do wody to są mity, może i prawda. Ja sól sobie teraz, bo faktycznie lekarze stwierdzili troszeczkę u mnie niedobór, niedobór sodu, także ja sobie dodaję delikatnie sól, ale też wspieram się elektrolitami, które zamówiłem miesiąc wcześniej. Yy, warto, warto, ale naprawdę idę w naturę, nie chcę naprawdę tej, tej soli przemysłowej. Jest dobra sól kłodawska, a pamiętajcie, jest jodek potasu i jodan potasu. Musicie zwracać uwagę na to, co jest w tej soli, bo są rzeczy, które są szkodliwe dla nas, ale jest sól, która nas wspiera. Tylko pamiętajcie, dobowa miarka soli, to Radek Wam powie, ale już w informacji prywatnej. O tym musicie pamiętać, kochani, bo solą można przeholować, a skoro ktoś zjada dużo mięsa i takich różnych innych przetworów mięsnych <clears throat> oraz innych takich rzeczy przetworzonych, to tam wszędzie jest dodawana, kochani, sól. Jest sól, cukier i tłuszcze. I te trzy składniki powodują, że byle jaki towar będzie nam smakował. Może być najgorszej jakości produkt, jeśli dodamy do tego produktu cukier, sól i odpowiednie tłuszcze, byle gówno, że tak powiem, będzie Wam smakowało. No taka jest prawda. Tak nas otruwają, taką mamy żywność wysoce przetworzoną. Dlatego, kochani, szukajcie produktów im mniej przetworzonych, tym lepszych. Z małym składem, unikajcie cukrów wszelkiego rodzaju, bo cukry to nie tylko cukry proste, ale to są cukry ukryte w produktach. To są też białe mąki, białe, białe pieczywo, wszelkiego rodzaju wyroby yy, yy, cukiernicze i tak dalej. Tego unikajcie jak ognia, bo ja troszeczkę swego czasu przeholowałem, kochani. Do tego doszło, no, że tak powiem, mało snu, no bo była praca, były różne obowiązki i tak dalej. Do tego doszła opieka nad pieskiem. No i niestety, no, zarywałem te nocki. No i szybko się rozkleiłem. Organizm wyczuł, że Radek oszukuje organizm. Organizm, kochani, jest tak czułym, że tak powiem, instrumentem, mechanizmem, że nie można go oszukać. Do samochodu, kochani, wlewacie najlepsze, najlepszej jakości paliwo, takie, które się nadaje do waszego samochodu. Nie wlejecie do diesla innego paliwa, tylko takie, które potrzebuje dany silnik. Dlatego pamiętajcie, że nasz organizm, nasze ciało traktujcie też jak najwyższej jakości silnik, który potrzebuje odpowiedniego paliwa. Tym paliwem jest dobre, zdrowe odżywianie. Ale wiecie, kochani, że w tych czasach odżywianie jest kiepskiej jakości, bo wszystkie produkty są wysoce przetworzone, nie ma tyle tych wartości odżywczych, witamin, minerałów w tych owocach, warzywach, dlatego trzeba się wspierać. Dlatego ja, kochani, się wspieram tym, czym tutaj Wam tutaj pokazałem, podzieliłem się, bo wierzę, że idę w słusznym kierunku. To jest naprawdę, są produkty wiarygodne, sprawdzane w instytucie w Niemczech, tutaj nie ma ściemy, naprawdę jest gwarancja, satysfakcja, kochani, zwrotu trzymiesięczna. Kupicie w Biedronce, odejdziecie od kasy, już nie macie powrotu, nie, ma, nie możecie zwrócić towar.
Idziecie gdzieś do jakiegoś sklepu, nie macie możliwości. Jak robicie zakupy w internecie, też uważajcie na, na te różne firmy internetowe, czy macie możliwość zwrotu. Ja mam, kochani, możliwość zwrotu trzymiesięczną. Mogę zużyć produkt całkowicie i go zwracam w stu procentach i w stu procentach firma mi odsyła pieniądze. Macie takie firmy? Ja jestem wdzięczny, że na taką firmę trafiłem. Jestem wdzięczny mojej promotorce, mojej, mojej, że tak powiem, liderce Justynce, która mnie do tego zaprosiła. Jestem wdzięczny też również mojej liderce Ani, która też wspiera mnie. A ja, kochani, chciałbym wspierać Was w te święta dobrym słowem. Także powiedziałem parę słów. Jeśli chcecie coś więcej wiedzieć na temat zdrowia, na temat zdrowego odżywiania, na temat stylu życia i w ogóle, jeśli macie problemy z tkanką tłuszczową, zapraszam do kontaktu. Udzielę pewnych informacji, wskazówek, ale to już tylko prywatnie. Już nie chcę się w mediach za bardzo afiszować, bo jest tylu doradców, kochani, każdy ma swoje racje, a z tych wszystkich musicie wyciągnąć swoją rację. Włączcie myślenie, otwórzcie wasze serca i serce wam najbardziej podpowie, co wam sprzyja, co wam służy. Bo jest dużo doradców na rynku, nie wiem, czy to są przekupieni przez systemy i tak dalej. Musicie naprawdę być czujni, być czujni, bo znowuż jest promocja mięsa, znowuż jest promocja właśnie tego nabiału, tego mleka. Ile w tym jest prawdy, musicie sami ocenić. Ja wiem, ile w tym jest prawdy, bo dzień w dzień słucham różnych podcastów z lekarzami, z dietetykami, którzy nie są w systemie do końca, bo system nie do końca nam sprzyja, kochani. Ja ostatnio byłem u lekarza, poprosiłem o środek na odrobaczenie, no to była burza mózgów u lekarza. A po co, a na co, a to trzeba jakieś badania, a to skutki jakieś tam negatywne. Ja o wszystkim wiedziałem, że pewne rzeczy mogą nastąpić, ale to, co ludzie podają dzieciom, jeśli mają kaszel, te syropy z apteki kupowane, tam jest taka bomba cukru i o tym nikt nie mówi. O tym nikt nie mówi, że to jest, robi gorsze zło, jak, jak pomaga dzieciom. Tam jest naprawdę, kochani, bomba cukru. Ale to jest lek kupiony w aptece. Lekarz każe, pacjent musi spożywać. Wy nic nie musicie, kochani. Wy wszystko możecie, wy nic nie musicie. Wy musicie dbać o swoje zdrowie, bo lekarz wam tego zdrowia nie zapewni. On może wam pomóc, dobry lekarz, ale jak się wy sami sobie nie pomożecie, to nie ma cud, kochani, tabletki. I tą refleksją chciałbym się z wami pożegnać. Dbajcie o siebie, dbajcie o wasze zdrowie, bądźcie pozytywni, otwierajcie się na ludzi, na dobrych ludzi, bo w tych czasach idzie znaleźć szumowiny i na tych też trzeba uważać. Ja ostatnio się wkręciłem niepotrzebnie, ale w jakieś tam komentarze polityczne u nas w miasteczku. No i, i nie do końca tutaj to, to, to jest fajne, dlatego unikam polityki, kochani. To są tematy niewdzięczne dla nikogo. Jeśli ktoś to kocha, jeśli kogoś to rajcuje, jeśli ktoś ma z tego pożytek, to niech siedzi w tym, ale niech robi dobro dla nas wszystkich, a nie pod siebie politykę, bo polityka robiona pod siebie to nie jest polityka, to jest jedno wielkie, nie chcę używać pewnych słów, naprawdę to, to nie ma nic wspólnego z, z pomaganiem społeczeństwu. Także kochani, dobrych, spokojnych, radosnych świąt, dużo, dużo zdrówka, radości, uśmiechu. No i co? Do usłyszenia, do zobaczyska i zapraszam do kontaktu. Będę Wam naprawdę wdzięczny, a Wy podziękujecie sami, sami sobie, że możecie wspierać się i będziecie o krok bliżej zdrowia, a o krok dalej od chorób, które gdzieś czyhają na nas. Bo wszędzie jest nagonka, wszędzie nas straszą. A Wy musicie sami zacząć myśleć i brać swoje sprawy w swoje ręce, kochani. Do zobaczyska, do usłyszenia i jeszcze raz pięknego, cudownego dnia. Pięknego weekendu, który się zbliża. Ahoj, cześć Wam. Do zobaczyska.